Jedziemy sobie na krótki spacerek, tak? Przestawić tylko autko. Jedziemy. Brum, brum, brum. Odpalamy silniczek, dajemy kierunkowskaz. Kręcamy. I jedziemy do pana. Pan na nas czeka na działeczce. Tak. Wspaniały pies, wspaniały piesek. Wiesz, jakie widoki z przodu fajne, prawda? Tak. I skręcamy. Taki krótki spacerek samochodem. I jedziemy sobie. Och, ale tutaj straszne drogi są, trzeba na jedyneczce jechać. Droga miasta, ale miasto się za to nie bierze, niestety. Akurat ten wjazd jest bardzo wzniosły, pagórkowaty. Otworzymy okienko, tak, Miluni, żeby sobie popatrzyła. Proszę bardzo. Tak, musimy zaparkować samochód tam na końcu. Co czuje piesek? Zapaszki jakieś lecą z domków? Tak. Miluni się bardzo podoba wycieczka. Ogólnie jazda w samochodzie na początku to nie, nie, nie była przyzwyczajona, bo taki niepokój budziła w sobie. Natomiast teraz, no nie wiem, gdzie my tu wjedziemy, ale chyba gdzieś wjedziemy. O, koło pana. Postawimy. Ciekawe, czy... O, świetnie. Cyk, cyk. Jesteśmy na miejscu. Zamykamy okienka. No.
Koniec wycieczki. Oj, zobacz, biedroneczka tu chodzi. Zobacz, co ja tu mam. No i gdzieś mi spadła teraz biedroneczka. Jedzie? Idzie? Idzie gdzieś tutaj? Gdzieś tu biedroneczka idzie. Wychodzimy, Miluniu? Tak? Wychodzimy, piesku? Czy jeszcze sobie chcesz pojeździć? Nie, idziemy do pana. O, ale błoto. Co to? Błoto. <laughs> Zaraz ci otworzę z tamtej strony. Piesek poczeka, tak? Ja pójdę z tamtej strony. Poczekaj, Miluniu. Poczekaj, bo tutaj jest... O, błotko. Łapki sobie pobrudzisz. Adama nie może mieć takich brudnych łapeczek. O Jezu, już idę z drugiej strony, tak? Poczekaj, piesku. A kuku, jestem. Proszę bardzo. Jestem, kochanie. Koniec wycieczki. Pa, pa. <laughs> Wychodzimy. Tak.